Czołem żołnierzyki moje kochane, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony, kłania się nisko jak zawsze kapitan Rutain. Moi drodzy, dzisiaj spojrzymy sobie na trailer nowej, nadchodzącej gry, o której już mi nie jedna osoba mówiła, sprawdź to, sprawdź to, zerknij na to, co o tym myślisz, moi drodzy. Tytuł gry nazywa się Wardogs. Ale zanim przejdziemy do materiału, zanim obejrzycie ze mną trailer, zanim go troszeczkę przeanalizuję, to oczywiście łapa w górę, komentarz, subskrypcja, dzwonek notyfikacji będą bardzo mile widziane. I oczywiście, jeżeli możecie podhajbować, to podhajpujcie ten film również. Jest taka opcja. Nie wiem, czy dostępna dla wszystkich, ale coś takiego jest. Moi drodzy, tytuł, tytuł Wardogs. Huh. Nie wiem, nazwa jak nazwa. Ważne jest to, co będzie przed sobą przedstawiał. To ma być takie pomieszanie Battlefielda, trochę składa, trochę army. E, więc e, zazwyczaj takie miszmasze niezbyt dobrze się kończą. No ale zerknijmy. Wiemy, że ma, mają być trzy drużyny. Walczymy, walczymy o, e, powiedzmy sobie, dominację, dominację na, na mapie. Dwa kilometry na dwa kilometry kwadratowe. Będą helikoptery, będą pojazdy, e, będą materiały wybuchowe, będą też taka destrukcja jak w Battlefieldzie sześć, czyli już ta skryptowana. No ale zerknijmy sobie na trailer, co tutaj będę opowiadał wam, jak możemy sobie popatrzeć razem. Oczywiście, jak zawsze, będę oglądał, przytrzymam, jak mnie coś zainteresuje i, i, i porozmawiamy sobie na ten temat, moi drodzy, więc polećmy, polećmy z tym koksikiem. Wardogs. No więc pierwsze, pierwsze, co, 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 co tutaj, co kurczę, coś tego. Pierwsze, co zauważyłem, to tak, jesteśmy najemnikami. Dobra, okej. Mercenaries e, i lecimy helikopterem, ujęcie normalnie jak z Grey Zone Warfare, więc no wpływy z jednej czy drugiej, trzeciej gry, tak jak wcześniej powiedziałem, będą na pewno.
In New Orleans, they call the rising sun,
Dobra, zabijamy dla kasy. Tutaj muszę powiedzieć, animacja, animacja ruchu postaci wygląda bardzo przyzwoicie, nie ma się do czego przyczepić. Mundury również, ten pasek, no taki jak to pasek, może taki akurat lubi. Ja z metalowymi klamrami nie lubię pasków.
and it's been a ruin of many a poor boy.
Z tego co wiem, to jeżeli chodzi, będą trzy składy, znaczy trzy drużyny. Jeżeli chodzi o granie ze znajomymi, nie ma limitacji, możecie grać w, we dwóch, we trzech, we czterech, w pięciu, sześciu, siedmiu, ośmiu, dziewięciu, czyli możecie wrzucić do gry razem ze sobą wielu kumpli. To akurat jest moim zdaniem bardzo fajne. Jak widzimy, mamy tutaj dostępne pojazdy, mamy Humvee, mamy truck, tak jak jest na przykład w tej chwili w składzie dla, dla Mercenaries, czyli dla P M Cs. Mamy buggy, mamy ciężarówki, mamy, chyba to był Little Bird z tego co widzę.
I, I know I'm
Muzyka oczywiście bardzo, bardzo fajna, nie? House of the Rising Sun, tak? Także kurczę, taki kulcik bym powiedział. Dobra, tutaj mamy pełny przekrój. Yy, mamy tutaj, kurczę, helikopter. Yy, to chyba jest Apache. Yy, mamy Little Birdy w powietrzu. Yy, mamy czołgi. Yy, mamy Humvee, mamy ciężarówki, mamy truck jakiś tam, kurczę, amerykański. Broń wygląda całkiem, całkiem nieźle, muszę powiedzieć. Ja bym popracował trochę nad światłem, odbiciem, odbiciem, powiedzmy sobie, odbiciami na tej broni, chyba że jest to ten, ale, ale no ogólnie no na razie nie mam do czego się przyczepić.
was a gambling man, way down in New Orleans.
To akurat, powiem tak, dobra, do trailera uderzył raz z te, tym pociskiem w ten czołg. No to tak troszeczkę, takie troszeczkę, kurczę, mało realistyczne. Nie wiem, nie wiem, z czego on pociągnął dla, w, w ten czołg. No zobaczymy, mam nadzieję, że tak nie będzie, że czołg od jednego, kurczę, pocisku przeciwpancernego będzie się po prostu rozpłaszczał. No jest to w końcu, jakby nie patrzeć, gra, ale to też trzeba by było umiejętnie trafić i nie wiem, czy przedział amunicyjny, czy coś. No w każdym razie cash is the king, czyli gotówka, kasa jest królem.
Oh, mother, tell
Czyli z tego, aha, dobra, czyli za kaskę, moi drodzy, dokupujemy sobie dodatki, wyposażenie, sprzęt w trakcie trwania rozgrywki, zabijamy, pomagamy, wszystkie nasze akcje są premiowane kasuczci. W sumie, w sumie, czemu nie? Czemu nie? No w sumie, kurczę, belek, te osprzęty są bardzo drogie, nie? Ja nieraz, nieraz widziałem karabin, na którym celownik był droższy niż sam karabin, no ale cóż. W każdym razie, w każdym razie, jak widzimy, będzie modyfikacja i to dość spora broni.
your children not to
Aha. Czyli, czyli będziemy mogli rozbudowywać sobie tutaj jakąś bazę, będzie czyli zabudowa logistyczna, to mi się, to mi się podoba, oczywiście za kasucci. Czyli im lepszą mamy drużynę, im bardziej efektywną, tym więcej mamy, mamy kaski. Go all in. Tutaj te, te czaszeczki to normalnie Battlefield.
O! A to akurat mi się podobało. Czekajcie, aż, aż sobie, kurczę, aż sobie ten, czy to będzie, czy... To mi się podoba, to mi się podoba. E, normalnie, kurde, Ghillie Suits, y, drużyna, drużyna snajperska. Mamy snajpera, mamy obserwatora, no góry, no <laughs> chyba ktoś ich zaobserwował. <laughs> Surprise, motherfucker! <laughs> Aha, czyli mamy defiby jak w Battlefieldzie, nawet kurde ikony bardzo podobne jak w Battlefieldzie.
And see the misery
Another one.
U.
in the house
To było sweet, shotgun z bliska, uch, juicy.
of the rising sun.
Okej. Aj! To mamy armi- to, to jest chyba armata haubica, o ile się nie mylę, kurde? Mobilna? Coś, kurczę, belek. Ej. A to, to jest fajne, to, to mi się podoba, tego nie widziałem, kurczę, belek, o tym nie wiedziałem, czyli mamy czołg. Muszę powiedzieć, że tutaj to pewnie będzie jako rodzaj wsparcia, czy coś. Okej.
That was sick.
Dobra, budynki się sypią.
Try and hit them in front. Go down, go down, go down.
In the house of the rising sun. In the house of the rising sun.
No, powiem wam tak, powiem wam tak, kurde, wygląda to, wygląda to całkiem, całkiem, całkiem przyzwoicie. Widać, widać tutaj naleciałości Grey Zone Warfare, e, widać na pewno troszeczkę, ja bym powiedział troszeczkę składa. E, na pewno tutaj, na pewno troszeczkę, czy ja wiem, army? Ja tutaj do army podobieństw nie widzę, szczerze powiedziawszy. Nie widzę. Na pewno helikoptery, helikoptery szturmowe, te, te sypiące się budynki, ikonki po zabiciu przeciwników i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo podobne do Battlefielda obecnego. Także, także tutaj są te podobieństwa. Czy taki, czy taki rodzaj gry się przyjmie? Nie wiem, wy mi powiedzcie, co wy o tym sądzicie. Ja myślę, że powiem tak, ja spróbuję na pewno. Czy mi się spodoba, nie wiem, bo to zawsze, zawsze tak jest, że ja muszę zagrać coś, jak zagram, to albo, albo mnie po prostu wciąga w tą grę, albo mnie nie wciąga w tą grę. I, i to jest, to jest na tej zasadzie, pewnie też tak macie, że dla kogoś może się podobać gra, a, a wy ją odpalicie, nie widzicie w niej nic nadzwyczajnego. Więc ja zobaczę. Ważne jest, ważne jest dla mnie bardzo, myślę, że dla was też, optymalizacja. Jak ten, jak ten projekt będzie zoptymalizowany, bo jak nawet jeżeli gra będzie całkiem fajna i ładnie wyglądająca, a będzie chodziła jak krab, no to przepraszam, no też jakie będą serwery, czy... No bo wiemy, że będzie stu graczy, pięćdziesiąt, tak? stu grających.
Więc, więc no, te serwery będą dość mocno obciążone. Jeszcze przy takiej ilości sprzętu i ten, jak to będzie rozwiązane. Też chciałbym wiedzieć, czy będzie jakiś swego rodzaju matchmaking, czy będzie można serwer sobie wybrać, tak jak to by było na przykład w armii, w składzie, prawda? Tak jak w starych Battlefieldach. Więc tutaj jest wiele niewiadomych jeszcze. Jeszcze wielu rzeczy nie wiem, aczkolwiek muszę powiedzieć, że no, zawsze to jakiś ciekawy. Tak widzę, że, że coraz więcej gier, tak kurczę, chce być milsimowo, taktycznych. Fajnie, spoko, ja tam akurat lubię, moja nisza, bardzo, bardzo mi się podoba, że coraz więcej tego rodzaju gier powstaje. Po, po, podoba mi się też, że, że parę innych projektów też się rozwija, o których już niedługo materiały też się pojawią. No i co? Tyle ode mnie, moi drodzy. Ja was tylko mogę zaprosić z tego miejsca na, na serię, którą nagrywam razem z Mungo, obecnym instruktorem Wojska Polskiego od taktyk, i prowadzimy zajęcia dla naszych wspierających, z czego nagrywamy też odcinki, żeby przekazać wam trochę wiedzy na temat właśnie taktyk używanych w Wojsku Polskim odnośnie zielonej taktyki, czarnej taktyki, będzie też i czerwona, no niebieskiej nie mamy jak zrobić. W każdym razie z tych, tych, te odcinki zaczynają się pojawiać, już są cztery, więc no, znaczy, no czwarty się pojawi w poniedziałek, także już niedługo. No i co? Moi drodzy, zapraszam serdecznie. Jeżeli ktoś jeszcze łapeczki nie zostawił, to proszę, proszę natychmiast strzelić, strzelić suba, walnąć łapeczkę. No i do usłyszenia, do zobaczenia i wielkie podziękowania dla moich wspierających. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście na ostatnich zajęciach. My się bardzo dobrze bawiliśmy. Czołem!